Zobaczymy. Otwórzcie trzecią księgę Mojżeszową. O, nie mamy, tak? Nowy Testament mamy tylko. Jesteś chrześcijaninem nowotestamentowym.
No, póki co.
No, nie?
Póki co tak.
To jest taka księga, którą się, że tak powiem, dosyć szybko przebiega oczami, najczęściej. Ja ostatnio sobie czytam ją od samego początku i zauważyłem ciekawe zbieżności, ciekawe rzeczy, które by się mogły absolutnie przydać nam. Otóż w pierwszych rozdziałach tej księgi jest mowa o różnych rodzajach ofiar. I jest mowa o ofiarach całopalnych, jest mowa o ofiarach zagrzesznych. Jeśli chodzi o te całopalne, no to zacznę, może przeczytam taki mały fragment od początku, od pierwszego rozdziału. I przywołał Pan Mojżesza i przemówił do niego z namiotu zgromadzenia tymi słowy. Przemów do synów izraelskich i powiedz im: jeżeli ktoś z was chce złożyć ofiarę Panu, to niech złoży ofiarę swoją z bydła rogatego lub z trzody. Jeżeli ofiara jego ma być całopalna z bydła rogatego, to niechaj złoży na nią samca bez skazy. Niech przyprowadzi go do wejścia do namiotu zgromadzenia, aby znaleźć upodobanie u Pana. Niechaj położy rękę swoją na głowie zwierzęcia ofiary całopalnej, aby zostało przyjęte z upodobaniem jako przebłaganie za niego. Potem zarżnie tego cielca przed Panem, a synowie Arona kapłani ofiarują krew i pokropią tą krwią dookoła ołtarz, który jest u wejścia do namiotu zgromadzenia. I jest ileś tam takich przykładów tych ofiar krwawych, które miały być ofiarami odkupiającymi grzechy. Wiemy doskonale, że doskonała ofiara właśnie takiego samca bez skazy się dokonała na krzyżu. I w naszym życiu są dwie, właściwie może nie kategorie, ale takie dwie sfery, w których działa ofiara i w których potrzebne jest wyznanie grzechów. Jedna sfera to jest taka sfera, która dotyczy wieczności. To znaczy, że to, że Pan Jezus dokonał ofiary za nas i my na tą ofiarę się powołaliśmy, spowodowało, że jesteśmy z Bogiem w przymierzu i to sprawia, że jesteśmy bezpieczni od wiecznego potępienia. Czyli tak jak Pan Jezus powiedział w Ewangelii Jana 5,24, że ten, kto wierzy, ten przeszedł ze śmierci do żywota i nie stanie przed sądem. I jest ileś tam takich ofiar, które są wymienione w trzeciej, czwartej, piątej, w drugiej też, w Księdze Mojżeszowej. One wszystkie się wypełniły w Mesjaszu. Ale to nie są wszystkie ofiary, które były tam wypełnione. Więc o ile te są wypełnione w takim sensie, że przez wiarę jesteśmy zbawieni i dzięki temu sąd nas nie dotknie jako ludzi nieodrodzonych, którzy będą sądzeni według swoich uczynków, my nie będziemy, bo sprawiedliwość Pana Jezusa została przypisana nam, a Jego krew spowodowało obmycie nas z naszych grzechów. Były jeszcze inne rodzaje ofiar i w drugim rozdziale jest na przykład coś na temat ofiar z pokarmów. Jeżeli ktoś chce złożyć Panu ofiarę z pokarmów, to niechaj ofiarą jego będzie przednia mąka, niechaj poleje ją oliwą i nałoży na nią kadzidła. Potem przyniesie ją do synów Arona, kapłanów. Kapłan weźmie z tego pełną swoją garść mąki z oliwą wraz z całym jej kadzidłem i spali ją na ołtarzu jako pamiątkę, jako ofiarę ogniową, woń przyjemną dla Pana. Zobaczcie, że to jest inny rodzaj ofiary, dlatego że to już nie jest ofiara, która była składana za grzech, tylko to jest coś, co było pamiątką i wonią przyjemną dla Pana. I w naszym życiu nie tylko jest tak, że ta jedna, jedyna ofiara została wypełniona i my na nią się powołujemy w momencie, kiedy zgrzeszymy, ale istnieją również inne rodzaje ofiar, które są pamiątką i wonią przyjemną dla Pana. I w Nowym Testamencie jak najbardziej czytamy o tego rodzaju ofiarach. W liście do Hebrajczyków na przykład. Mamy 13 rozdział listu do Hebrajczyków. I tu jest napisane Tu jest napisane w 13 rozdziale, 15 werset. Przez Niego więc nieustannie składajmy ofiarę Bogu ofiarę pochwalną. To jest owoc warg, które wyznają Jego imię. Jest napisane, że w niebie całe rzesze ludzi składają, modlą się i że te modlitwy to jest kadzidło. Jak kadzidło, które jest wonią przyjemną dla Pana. Zauważcie, że na ofiarach z pokarmów należało położyć kadzidło. I to wszystko było palone. Czyli te ofiary z pokarmów, które były zadane w pierwszych w tych księgach mojżeszowych, czyli w prawie, one zostają wypełnione dla nas w tym, co my robimy dla Pana, czyli w naszych na przykład modlitwach, które są wonią przyjemną dla Pana. Jest jeszcze inny rodzaj ofiary. Tutaj mamy w drugim rozdziale trzeciej Mojżeszowej 13 werset. Każdą twoją ofiarę z pokarmów posolisz. Żadnej twojej ofiary z pokarmów nie pozbawisz soli przymierza Boga twego. Przy każdej ofierze swojej składać będziesz i sól. I Pan Jezus coś mówił na temat posolonej ofiary. Że każda ofiara powinna być posolona. I z kolei w 12 rozdziale listu do Rzymian my czytamy o jeszcze jednym rodzaju ofiary, która dokonuje się w naszym życiu. Początek 12 rozdziału listu do Rzymian. Wzywam was tedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka winna być duchowa służba wasza. Nie upodabniajcie się do tego świata, ale się przemieńcie przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe i doskonałe.
Duchowa służba wiąże się z poświęceniem. I teraz to poświęcenie wiąże się ze składaniem ciał na ofiarę żywą, świętą i miłą Bogu. No i oczywiście, że złożenie ciała na ofiarę żywą, świętą i miłą Bogu nie polega na tym, że się sami kładziemy na ołtarzu dosłownie, tylko że my sami poświęcamy się Bogu.
Czyli oddzielamy się.
Czyli oddzielamy się dla Boga.
Mhm.
I dlatego na przykład Paweł pisze, żeby nasze ciała, nasz duch i nasza dusza były czyste dla Boga i żeby były gotowe na dzień Jego przyjścia. I wielokrotnie Paweł na przykład w liście do Koryntian też mówi, żebyście byli, żeby wasze ciała były dla Pana Boga utrzymywane w czystości. Czyli żebyście po prostu nie grzeszyli przeciwko ciału. I to jest też rodzaj ofiary, którą składamy Panu. I jeszcze jedna ciekawa rzecz, to jest 11 rozdział tej trzeciej Księgi Mojżeszowej. Żadna ofiara z pokarmów, którą składać będziecie Panu, nie może być przyrządzona na kwasie, gdyż nic kwaszonego, ani miodu nie możecie składać na ofiarę ogniową dla Pana. Zastanawiające jest to, że na ofiarę ogniową nie można było składać miodu. Jest pytanie, jaka to może być dla nas wskazówka, jeśli chodzi o nasze życie, jeśli w ogóle to się do nas odnosi.
No miód powodował fermentację.
Czy miód powodował fermentację?
No. Z miodu się alkohol robi między innymi. Jak dodasz miodu do czegoś tam na przykład, no to wiem, że jest takie wino na miodzie, no dużo jest na miodzie rzeczy takich.
Mhm. Mhm.
No bo on ma cukier, nie?
Mhm. Czyli w takim razie to, że nie powinna być tworzona na kwasie i na miodzie, to znaczy, że w naszym życiu, zresztą Paweł do tego odnosi się, jeśli chodzi na przykład o Paschę, nie?
To na kwasie by było. Mhm. Mhm.
On przenosi jedno do drugiego, to znaczy mówi tak, kwas, który był fizyczny w ofiarach, w tym, co macie w domu, to ten kwas należy rozumieć jako grzech. I jak czytamy w pierwszym liście do Koryntian, W 5. rozdziale, tam gdzie jest mowa o obchodzeniu Paschy, to Paweł pisze tak. Nie macie się czym chlubić. Czy nie wiecie, że odrobina kwasu cały zaczyn zakwasza? Usuńcie stary kwas, abyście się stali nowym zaczynem, ponieważ jesteście przaśni. Albowiem na naszą Paschę dokładnie, jako baranek został ofiarowany Chrystus. Obchodźmy więc święto nie w starym kwasie, ani w kwasie złości i przewrotności, lecz w przaśnikach szczerości i prawdy. To, co było w Starym Przymierzu, w tamtym prawie, dosłownym kwasem, to było zapowiedzią tego, co ma się dziać w naszym życiu, czyli grzechu, który należy usunąć. Jeżeli ofiarujemy nasze życie Bogu, to znaczy, że nie można tej ofiary łączyć na przykład z życiem w grzechu. Ta ofiara też nie może być sfermentowana, ona nie może być zepsuta. Czyli nie można żyć dla Boga, poświęcać się Bogu, a jednocześnie doprowadzać do kwasu i do zepsucia w swoim własnym życiu. I Pan Bóg tego bardzo pilnuje, żeby to wyrzucić, dlatego że jesteśmy przaśni. I jak bardzo tego Pan Bóg pilnuje, to znowu widać w tych fragmentach z trzeciej Mojżeszowej. Dlatego, że gdybyśmy przeczytali na przykład te pierwsze 5 rozdziałów, to są tam takie przykazania, na przykład 4 rozdział, początek. I przemówił Pan do Mojżesza tymi słowy. Przemów do synów izraelskich tymi słowy. Jeżeli ktoś nieświadomie zgrzeszy przeciwko jakiemukolwiek z przykazań pańskich i popełni to, czego nie wolno, a więc wykroczy przeciwko jednemu z nich, jeżeli zgrzeszy namaszczony kapłan i obciąży winą lud, to złoży Panu za grzech, który popełnił, młodego cielca bez skazy jako ofiarę za grzech. Teraz to samo odnosi się i do króla, i do każdego człowieka prostego, z tak zwanego prostego ludu.
Piąty rozdział, początek. Jeżeli kto zgrzeszy przez to, że usłyszał zaklęcie i był świadkiem tego, albo dowiedział się o tym, a nie oznajmił tego i w ten sposób zawinił, albo jeżeli kto dotknie się czegoś nieczystego, czy to padliny dzikiego zwierzęcia nieczystego, albo padliny domowego zwierzęcia nieczystego, albo padliny płaza nieczystego, nie wiedząc o tym, ale także stał się nieczystym i ściągnął na siebie winę, albo jeżeli ktoś dotknie się nieczystości ludzkiej, czy jakiejkolwiek nieczystości, przez którą staje się nieczysty, a sam nie wiedząc o tym, ale potem dowie się o tym, że ściągnął na siebie winę, albo jeżeli ktoś przysięga paplając niebacznie swymi ustami, że zrobi coś złego lub dobrego, jak to się może nieraz człowiekowi wymknąć, niebacznie przysięga, a sam na razie o tym nie wie, ale potem sobie to uświadomi, że ściągnął na siebie winę przez jedną z tych rzeczy. Jeżeli więc ktoś ściąga na siebie winę przez jedną z tych rzeczy, niech wyzna to, przez co zgrzeszył, i niech przyniesie za swoje przewinienie, które popełnił, jako pokutną ofiarę dla Pana samicę z trzody, owcę albo kozę na ofiarę za grzech. I kapłan dokona oczyszczenia go z jego grzechu. W tamtych czasach i w tamtym miejscu, kiedy Pan był pośród swojego ludu, Pan Bóg do tego stopnia pilnował czystości wśród Izraelitów, że nawet jeżeli ktoś niebacznie zgrzeszył i dopiero potem sobie to uświadomił, to powinien był za to pokutować i złożyć ofiarę. Teraz patrzcie, co się dzieje z nami, na nasz grunt, jakbyśmy to przełożyli. Pan Bóg pilnuje czystości wśród swojego ludu. I jak najbardziej jesteśmy zbawieni, jak najbardziej Pan Jezus za nas umarł, jak najbardziej nie grozi nam sąd, dopóki jesteśmy w przymierzu, w nowym przymierzu z Nim. Ale jeżeli się zanieczyścimy czymkolwiek, jeżeli do naszego życia wejdzie coś, co jest grzechem, zepsuciem i tak dalej, to te rzeczy, które wprowadzają do naszego życia grzech i zepsucie, nie pozwalają nam ofiarować się w czystości Panu Bogu. I nawet jeżeli pewne rzeczy robimy niebacznie, a potem sobie o tym przypomnimy, to po prostu trzeba przyjść i powołać się na tą ofiarę, która została dokonana na krzyżu. Dlaczego? Dlatego, żeby nasza relacja z Panem Bogiem się poprawiła i żeby z powrotem była taka, jak powinna być. Jest tak, że bardzo często wierzący ludzie mówią tak: jesteśmy zbawieni i nic nam nie grozi. W związku z tym to, czy ja będę żył w bardziej czysty sposób, czy w mniej czysty sposób, czy w moim życiu będzie więcej zepsucia, czy mniej, to tak naprawdę nie ma znaczenia, bo jestem bezpieczny.
I teraz tak, jesteśmy bezpieczni, jeżeli chodzi o potępienie, ale nasza relacja z Panem Bogiem może po prostu się popsuć. I może psuć się coraz bardziej. Dlatego jeżeli nawet cokolwiek się stanie, czego nie jesteśmy świadomi przez jakiś czas, a potem sobie to uświadomimy, to trzeba wrócić do Pana i oczyścić się z tego wszystkiego. I to jest również, myślę, tematem tego, co pisze apostoł Jan w pierwszym liście, a co niedawno czytaliśmy, że jeżeli widać na nas jakąś nieczystość, bo padnie na nas światło, któremu powinniśmy się poddawać, czy na które powinniśmy się wystawiać, to jest pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, to po prostu należy przychodzić i wyznawać. Jeśli zaś chodzimy w światłości, jak On sam jest w światłości, społeczność mamy z sobą i krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Jeśli mówimy, że grzechu nie mamy, sami siebie zwodzimy i prawdy w nas nie ma. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. I tutaj jest jeszcze jedna ważna rzecz. To nie jest tak, że musimy sami siebie kopać w sobie. Czy aby nie popełniliśmy jakiegoś tam grzechu, czy aby nie zrobiliśmy czegoś niebacznie. Jeżeli tylko mamy uszy nastawione na słuchanie, to wtedy Bóg nas po prostu poprowadzi tak, że to usłyszymy i zobaczymy, że zrobiliśmy to i to niebacznie, że popełniliśmy coś, co Bogu się nie podobało i po prostu najzwyczajniej w świecie nasza relacja z Nim uległa jakiemuś zachwianiu, jakiemuś popsuciu. Nie będziemy Go słyszeć tak, jak powinniśmy. Więc to nie jest tak, że wierzący ludzie, którzy są bezpieczni od potępienia, mogą tą relację traktować byle jak, ponieważ sam Pan Bóg tą relację traktuje bardzo poważnie i chce, żebyśmy chodzili przed Nim w czystości. Amen.